Rząd 26. Przechodzę oczkiem ścisłym na środek. Pierwsze oczko ścisłe w pierwszym oczku. W drugim oczku. I w trzecim oczku. I Jestem tutaj na środku łuku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery oczka na poprzeczkę. I w kolejnej tutaj przestrzeni robię słupek raz, dwa, trzy, cztery. W kolejnej przestrzeni słupek raz, dwa, trzy, cztery. <coughs> w kolejnej przestrzeni słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. W kolejnej słupek. Raz, dwa trzy cztery, w kolejnej słupek. Raz, dwa, trzy cztery. W kolejnej słupek. Raz, dwa, trzy cztery. W kolejnej słupek. Raz, dwa, trzy cztery. I tutaj w ostatniej słupek i cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj przechodzę na motyw i robię motyw. Trzy słupki łączone górą. Trzy oczka. Trzy słupki łączone górą. Mam pierwszy motyw i przechodzę od razu na drugi motyw. I tutaj robię motyw. Trzy słupki łączone górą. Trzy oczka. Trzy słupki łączone górą. Cztery oczka. Słupek podłukiem. Cztery oczka. Słupek podłukiem. Cztery oczka. Słupek podłukiem. Cztery oczka. Słupek podłukiem. Cztery oczka. Słupek pod łukiem, Cztery oczka. Słupek pod łukiem, Cztery oczka. Słupek pod łukiem, Cztery oczka. Słupek. Pod łukiem cztery oczka, słupek pod łukiem, cztery oczka. Słupek pod łukiem, cztery oczka. Słupek pod łukiem, cztery oczka, słupek pod łukiem. cztery oczka, słupek pod łukiem. cztery oczka, słupek pod łukiem. cztery oczka Słupek pod łukiem cztery oczka. I tutaj kolejny słupek cztery oczka, kolejny słupek pod łukiem cztery oczka. Słupek pod kolejnym łukiem. 4 oczka, słupek pod ostatnim łukiem, 4 oczka. I tutaj robię motyw na motywie, 3 słupki łączone górą, 3 oczka i 3 słupki łączone górą. I teraz nie robię żadnych oczek łańcuszka, tylko przechodzę od razu na drugi motyw i tutaj robię motyw i cztery oczka i robię same łuki i teraz powiem ile tutaj będzie łuków od tego motywu drugiego, czyli tego co będzie teraz tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.

Koniec rzędu. To tutaj zrobiłam słupek cztery oczka. Teraz przechodzę tutaj na ostatnią poprzeczkę i tutaj robię słupek 4 oczka i oczko ścisłe raz, dwa, trzy, w trzecim oczku i tutaj powstał ten łuk i teraz przeliczę czy się wszystko zgadza raz dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście dwanaście trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście i dwadzieścia dwadzieścia łuk także wszystko się zgadza i to jest koniec tego rzędu Rząd 27 rozpoczynam od przejścia oczkiem ścisłym, tutaj pierwsze oczko ścisłe na pierwszym oczku, na drugim oczku i na trzecim oczku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery oczka na poprzeczkę. I przechodzę na pierwszy tutaj łuk, i robię słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj robię łuki pod kolejną poprzeczką słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejną poprzeczką tutaj robię słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Słupek. Raz dwa, trzy, cztery Słupek raz, dwa, trzy, cztery. Słupek raz dwa, trzy, cztery. Słupek raz, dwa, trzy, cztery. Słupek tutaj w ostatniej tej poprzeczce, raz, dwa, trzy, cztery i teraz przechodzę na motyw i tutaj robię tylko trzy słupki łączone górą, raz, dwa, trzy, przechodzę od razu na drugi motyw i też trzy słupki łączone górą, raz dwa, trzy. Tutaj mam tylko połowę motywów. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj będą łuki. Pod pierwszym łukiem słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejnym łukiem słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejnym łukiem słupek, raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejnym łukiem słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejnym łukiem słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod kolejnym łukiem słupek raz dwa trzy cztery kolejny słupek raz dwa trzy cztery słupek raz dwa trzy cztery słupek raz dwa trzy cztery i tutaj słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj robię pod każdą tą poprzeczką słupek. I cztery oczka łańcuszka. I kolejny słupek. raz dwa trzy cztery kolejny słupek raz dwa trzy cztery kolejny słupek raz dwa trzy cztery kolejny słupek raz dwa trzy cztery Kolejny słupek, raz, dwa, trzy, cztery. Kolejny słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj kolejny słupek. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj pod ostatnią poprzeczką słupek. 1, dwa, trzy, cztery. I tutaj jestem już na tych motywach, i tutaj robię trzy słupki łączone górą. Połowę motywu na pierwszym motywie. I przechodzę od razu na drugi motyw, i też robię trzy słupki łączone górą. I teraz przeliczę te łuki. Od tego

I słupka tutaj pod poprzeczką. I tak proszę przerobić do końca okrążenia. I tutaj pod ostatnią poprzeczką zrobiłam słupek. Cztery oczka. I teraz będzie oczko ścisłe, tutaj w trzecim oczku. I to jest koniec tego rzędu. Troszeczkę tutaj się ściąga, ale tutaj wszystko później będzie w porządku. Rząd 28. Rozpoczynam od przejścia oczkiem ścisłym. Pierwsze oczko ścisłe na pierwszym oczku, na drugim i na trzecim. Trzy oczka na słupek. Raz, dwa, trzy, cztery na poprzeczkę i tutaj w pierwszej tej poprzeczce słupek, cztery oczka, słupek, kolejny, cztery oczka, słupek. Cztery oczka. W kolejny słupek. Cztery oczka. W kolejnej tutaj słupek, cztery oczka. I tak będzie wyglądało całe okrążenie. W kolejnej tutaj słupek cztery oczka. Tutaj w kolejny słupek, cztery oczka. Słupek tutaj w ostatni, cztery oczka. I tutaj pomijam te grupy tych słupków, przechodzę od razu na poprzeczkę kolejną. I tutaj robię słupek, cztery oczka i tak wykonuję do końca okrążenia. Tutaj też już powstaje poprzeczka nad tymi słupkami. I tak pracuję do końca okrążenia. Cztery oczka, słupek pod poprzeczką. Cztery oczka, słupek pod poprzeczką. Koniec rzędu. Tutaj zrobiłam na ostatnie poprzednie słupek 4 oczka, i tutaj będzie oczko ścisłe w trzecim oczku. I to jest koniec tego rzędu. Rząd 29. Rozpoczynam od przejścia oczkiem ścisłym, pierwsze oczko ścisłe, drugie oczko ścisłe. I jeszcze jedno zrobię. I teraz półsłupek pod łukiem. Raz, dwa, trzy. Trzy oczka łańcuszka i przechodzę na kolejną poprzeczkę, trzy słupki łączone górą. Już tutaj sprawdzam, trzy oczka i trzy słupki łączone górą. Tutaj motyw Trzy oczka łańcuszka, w kolejnej poprzeczce robię półsłupek, 3 oczka łańcuszka i w kolejnej poprzeczce robię motyw 3 słupki łączone górą, 3 oczka, 3 słupki. Łączone górą. Trzy oczka łańcuszka. I w kolejnej poprzeczce półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. I w kolejnej poprzeczce robię motyw. Trzy słupki łączone górą. Trzy oczka i trzy słupki. I tak będzie wyglądało całe to okrążenie. Tutaj będzie motyw. 3 oczka, półsłupek, 3 oczka, motyw. I tak w co drugiej tutaj poprzedzce będzie motyw, a w co drugiej 3 oczka, półsłupek, 3 oczka. I tak proszę przerobić tutaj do końca okrążenia. Koniec rzędu, bo tutaj zrobiłam ten motyw. Ostatni. 3 oczka, łańcuszka, i tutaj oczko ścisłe w tym półsłupku, gdzie zaczynałam ten rząd. I tutaj się wszystko połączyło. Tutaj nadal ona się trochę ściąga. Mam nadzieję, że w kolejnych rzędach wszystko się tutaj ładnie ułoży. I że to będzie serwetka, bo jeżeli się nie ułoży, to możliwe, że to będzie poszewka na poduszkę okrągłą. Także tak jest, tak się prezentuje koniec tego rzędu. Rząd numer 30. Rozpoczynam od przejścia oczkiem ścisłym tutaj na ten motyw. Tutaj robię oczka ścisłe na oczkach łańcuszka. Tutaj na tych słupkach łączony kur. I tutaj pod łukiem dwa oczka na pierwszy słupek, nie do końca przerobiony, drugi słupek, trzeci słupek, trzy oczka i trzy słupki łączone górą, raz, dwa i trzy motyw na motywie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem siedem oczek łańcuszka i przechodzę tutaj na kolejny motyw i robię motyw trzy słupki łączone górą i teraz raz, dwa, trzy Cztery oczka łańcuszka, i trzy słupki łączone górą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I przechodzę tutaj na kolejny motyw. Trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka i trzy słupki łączone górą. Raz. Dwa. I trzy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. I tutaj przychodzę na kolejny motyw. I tutaj robię motyw. I tutaj będą cztery oczka łańcuszka. Czyli pierwszy motyw na motywie, trzy oczka, tutaj siedem oczek, łańcuszka między motywami. Drugi motyw to jest cztery oczka, siedem oczek i tutaj motyw trzeci, trzy oczka. Czwarty będzie cztery oczka między tutaj, na tą małą poprzeczkę. I tak wykonuję do końca okrążenia motyw na motywie, między nimi siedem oczek, łańcuszka. I tutaj, tak jak mówiłam, w pierwszym jest 3 oczka, w drugim 4. 3 oczka, 4 oczka. I tak na przemian wykonuję do końca okrążenia. I koniec rzędu. To tutaj ja na końcu się połączę na chwileczkę i pokażę, jak zakończyć. Koniec rzędu. To tutaj zrobiłam ten. Motyw. I tutaj były 4 oczka łańcuszka. I teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oczek łańcuszka, i tutaj będzie oczko ścisłe na szczycie tych słupków łączonych kół. I to jest koniec tego rzędu.